Nie uwierzycie, co się dzieje na Wojanowicach, moi drodzy, na samym wstępie zostawiamy łapencję w górę. Moi drodzy, dzisiaj bardzo, bardzo wyjątkowy odcinek, ponieważ on znowu zaczął coś działać na Wojanowicach. Słuchajcie, dzisiaj pokażę wam zmiany, jakie nadeszły po prostu tutaj na serwerze, które znalazłem, ale musimy sprawdzić, oj, nie mogę wam pokazywać, słuchajcie, bo muszę najpierw wam pokazać tą tablicę. Jeśli widzieliście ten domek, wydaje mi się, że naprawdę jest spoko, wyszedł genialnie, myślę, że on naprawdę potrafi budować. No i słuchajcie, wbijamy do domku i zobaczcie, mamy tutaj zadania, w ogóle tutaj jest jakaś tablica prezydenta, nie wiem, Wojana czy coś. No i ostatnio mieliśmy zadanka do niego, po prostu wykonywać dla niego zadanka, które on po prostu sobie życzy, a w zamian będzie rozbudowywał Wojanowice, więc moi drodzy, prosiłbym was o zostawienie łapeczki w górę. Pisaliście, że spoko, Matruner, że fajnie, że dbasz o Wojanowice, że no, rozumiemy to, że chcesz współpracować po prostu z nim, wiecie, no, to jest nasz niby taki jakby wróg, ale wiecie, musimy to wykorzystać w jakimś dobrym, w dobry sposób, żeby po prostu Wojanowice się rozwijały. Ale słuchajcie, mamy tutaj zadania. Słuchajcie, tutaj co to jest? Porozświetlaj Wojanowice. Dzisiaj mamy zadanie pierwsze, porozświetlać Wojanowice. Tylko gdzie mamy pochodnie? Słuchajcie, muszę zerknąć, czy Wojan ma jakieś pochodnie. Oto jest pytanie. Słuchajcie, czy ja znajdę jakieś pochodnie, które mi się przydadzą? Może tak. No, możemy zrobić na pewno z drewna dużo, dużo pochodni. Tylko gdzie tu Wojtas ma drewno? Okej, jest jakieś tropikalne drewno. O, właśnie, patrzcie, ile tutaj siodeł jest. Dobra, wrzucamy od razu tu, bo faktycznie one się mogą tutaj przydać. Dobra, pochodnie są. Zróbmy troszkę ich więcej. Patyków możemy zrobić prawie dwa staki. Dobra. I jeszcze będziemy potrzebowali dużo, dużo węgla. Więc węgielek tu poleci. Cyk, oj nie, ta kolejność. O, i mamy mnóstwo pochodni, więc dzisiaj rozświetlamy Wojanowice. Sprawdzimy, co tutaj, gdzie jest najciemniej. Słuchajcie, gdzie jest najciemniej, musimy porozświetlać. O kurcze, zobaczcie na to. Co tu jest? Jakie wejście kozackie. Patrzcie, jak to chyba jest sprawka on. Patrzcie, jak wygląda teraz wejście do Wojanowic. Ej, kozacko, mi się podoba mega, nie? Dobra, będziemy rozświetlać. Po prostu myślę, że jeszcze to się będzie rozwijało. Dobra, widzę, że tutaj jest jakiś pan, który chce po prostu dostać w czambo, wombo combo. Dobrze, i co dalej? Możemy tu porozświetlać, gdzie jest ciemno. Dobrze, że akurat jest noc, bo inaczej mogłoby być krucho. W ogóle słuchajcie, co to jest? Co to jest? Czy wy ogarniacie, co to może być? Jakiś domek na drzewie?
Ej, w ogóle on kozacko wygląda, bo on jest taki dosyć, nie wiem, no tak jakby trochę poniszczony, tam w środku coś się w ogóle dzieje, jakiś dymek leci z niego. Wow, szok, mi się podoba. Ale to musimy najpierw porozświetlać Wojanowice, póki jest, słuchajcie, noc. Dobra, idziemy rozświetlać Wojanowice, bo jak widzicie jest troszkę ciemno. Tutaj gdzieniegdzie się po prostu pojawiają te mopki, które po prostu nie powinno ich tutaj być. Okej, tu jest w miarę jasno, ale tu jest ciemno. O, tutaj w tym miejscu. Słuchajcie, pisaliście mi, że Wojanowice się ponoć rozwinęły. Pod takim względem, że nie, że on je rozbudowuje, tylko jakby to powiedzieć wam. Tutaj gdzieś ponoć jest większy teren do budowy. I to właśnie ponoć jest miejsce do zamieszkania, że tak powiem. Dobra, widzę, że tutaj jest mnóstwo mobów, więc no nieciekawie, ale musimy porozświetlać, bo z tego co widzę to ja cię nie mogę, ile tutaj jest mobencjów. Dobra, porozświetlam to wszystko. Tutaj jakiś typo. Dobra, on sobie tutaj harczy, niech on sobie tutaj śpiewa. Okej, a my będziemy rozświetlać. Dobrze, że akurat już dzień nadchodzi, więc wszystko... O kurczę, wiedźma! O shit. Niedobrze, niedobrze! O, jeszcze w namie coś rzuciła. Spowolnienie. Świetnie. Dobra, uciekam stąd. Trochę porozświetlałem. Może jeszcze bardziej, bardziej, bardziej musimy porozświetlać. Bo jak widzicie, jest tu całkiem, całkiem ciemno, więc mnóstwo, mnóstwo mobów się tutaj respi. O kurczę, nie mam jak uciekać, słuchajcie, bo nie mam co zjeść. Nieładnie, nieładnie. Tutaj żółwik, proszę nie ruszać pana żółwika. On zechce też popływać trochę. Okej. Słuchajcie, no niedługo wakacje, moi drodzy. Mam nadzieję, że się cieszycie. W sumie to <laughs> trochę wolnego więcej było. Ale spoko. Słuchajcie, jeśli byście chcieli, wbijajcie na mój drugi kanał matrunerpl Games. Zobaczcie sobie link w opisie. No i zapraszam również do mojego sklepu matrunertitis.com i wbijajcie na mojego Instagramka. Tam możecie sobie wbić, po prostu zafollowować. Często wrzucam jakieś fotki. Najczęściej to są miniaturki, słuchajcie, z odcinków, które będą, więc bardzo fajnie, jakbyście wbijali. Dobrze. Co tu w ogóle jest? Patrzcie na niebo, jakieś... Czy to szkło latające jest? O co kaman? Nie ogarniam tego, ale to kozacko wygląda ten domek. Może mamy zadanie z jakimś z tym z domkiem. Sprawdzimy to później, ale na sam początek podziwiajmy widok. Słuchajcie, no Wojanowice w ogóle są inne. Patrzcie na to. Tutaj jest mnóstwo jakichś szkieł, które latają po prostu. Nieźle. Dobra, wiecie co? Ja myślę, że te marcheweczki, które ostatnio mu dałem, mogę sobie skonsumować. Zjemy sobie trochę tych marcheweczek. Dobra, pierwsze zadanie wykonałem. Co tu jeszcze jest? Pierwsze zadanie zostało wykonane. A właśnie. Tutaj, to jest zadanie z ostatniego odcinka. Ściągnij hełm z głowy. Wiecie co? Ja sobie tak myślę, czy ściągać, czy nie. Bo już się boję. Dobra, ściągam, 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 ściągam. Patrzcie na to. Co?
Co? Czy ja mam czerwone włosy? O nie, przecież ja byłem łysy znowu? Kurczę, zobaczcie na to. Moja fryzura się kompletnie zmieniła, jestem teraz czerwony. Jak to z tyłu wygląda? Jak to z tyłu wygląda? O nie. Mam czerwone włosy. Jak Michael Wiśniewski. Nie, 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 proszę bardzo, nie chcę taki być. Jak? Słuchajcie, czy to jest konsekwencja tego, że my po prostu dołączyliśmy, podpisaliśmy z nim taki pakt, że mamy wykonywać jego zadania, a w zamian on będzie rozbudowywał Wojanowice. No zobaczcie, trochę się rozwijają. Tutaj jakieś rzeczy się po prostu tutaj pozmieniały. No ale dobra, lecimy dalej z tymi zadaniami. Słuchajcie, no mam te czerwone włosy. Już, dobra, znajdź 4 różnice, co się zmieniło w mieście. Dobra, to już możemy zniszczyć. Znajdź 4 różnice. Dobra, będziemy szukali teraz 4 różnice, które się zmieniły w mieście. Chodzi o Wojanowice, rozumiem. Dobra. W sumie pierwszą to już widzieliśmy, pokazałem wam i drugą w sumie również. No to jak widzicie tutaj mamy tą alejkę. Alejka w sumie jest spoko, taka jakby taka prosta, ale bardziej przyjemna do wejścia tutaj na Wojanowice, więc o kurczę, naprawdę spoko. Spoko akcja. Pierwszą różnicę. Dobra, kolejna różnica to jest chyba ten domek. No to na pewno jest różnica, bo wcześniej tego nie było i w sumie wygląda spoko. Dajcie znać, jak wam się podoba, co o tym sądzicie domku. Zróbmy może tak. Każdy, kto, słuchajcie, wbije na mojego Instagrama i napisze domek na drzewie, słuchajcie, pod fotką, która pojawiła się właśnie z tym domkiem, no to dostanie serducho na Instagramie, więc wbijajcie. Myślę, że to jest fajna opcja, żebyście sobie po prostu tutaj zostawili, dostali serducho na IG. <laughs> Dobra, szukamy dalej, to jest druga różnica, a jaka jest jeszcze trzecia? Trzecią to są chyba te szkła na górze, co latają, zobaczcie, one są fruwające. Nie wiem w sumie, co to może być, ale wygląda całkiem przyjemnie. To w ogóle wygląda jak jakieś takie bąbelki latające, takie mydlane, nie? Ale no myślę, że jest fajne, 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 fajne. Dobra, patrzcie, moja pszenica urosła z poprzedniego odcinka. W sumie to spoko wygląda, że tutaj jest taka pszeniczka, która sobie po prostu rośnie. Jak to wygląda z tej... Ej, stop, stop, stop. Czy tu się coś zmieniło? Czy tu była ścieżka? Weźcie, dajcie znać, jeśli widzieliście poprzedni odcinek. Czy tu była ścieżka? I czy tutaj było to wszystko z tego kobla, nie? Znaczy, no tego bruku, nie? Okej, i... O. I coś mi się wydaje, że tu było bardziej rozwalone. Czy tu jest plaża? Czy on chce zrobić plażę, słuchajcie, w Wojanowicach? Nie wiem.
W sumie to spoko wygląda. Tutaj w ogóle jakieś koralowce są, tylko czy one były? To też jest pytanie, czy ja widzę więcej różnic niż 4? No, w sumie to jest bardzo prawdopodobne, że to jest również różnica, która tutaj po prostu powstała. Mega mi się to podoba, Wojanowice się mega rozrastają. W sumie, jeśli podoba wam się ten myk, że po prostu Wojanowice będą coraz lepsze, dajcie znać, zostawiając łapeczki w górę. Ja myślę, że jest to dobra opcja, bo nikogo w tym momencie nie ma. Nie, jak ja paskudnie wyglądam, patrzcie na tym. O nie, czerwone włosy. Ja w ogóle ściągnę to i wam pokażę. Jezu, to w ogóle tak nie pasuje do Matrunera. Nie, nie, to żółte włosy, only, only blonde. Wiecie, o co kaman. Kurczę. Wiecie, że w Wojanowicach tutaj da radę już teraz skakać, nie dotykając ziemi? Słuchajcie, to jest w ogóle sztos, nie? Patrzcie na to. Cyk, chodzimy tutaj. O, właśnie, na przykład tu. Jeśli chcemy się wdrapać wyżej, to wchodzimy sobie tutaj. Później jakoś tam na drzewo i po prostu nie dotykamy ziemi. I można chodzić po Wojanowicach nie dotykając ziemi. To jest kozackie. Wszędzie dotrzemy. No może nie tam. Ale w sumie jakby się zaparł, tu po prostu wchodzisz do domku, cyk na górę. W ogóle to jest wszystko rozwalone. Co jest grane? Czy tu się po prostu jakiś pożar zrobił? Czy on chce to zniszczyć, ten blok? Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Dobra, wiecie co? Musimy jeszcze zrobić jedno zadanie, które nam zostało. Ja widziałem, że ono jest już tam gotowe. Znaczy do zrobienia, więc myślę, że znalazłem 4 różnice. I tutaj w Wojanowicach ma powstać 6 grzybów mutantów? Ale skąd ja wezmę grzyby? Ty, ale ja byłem w sumie w tym domku, bym po prostu sprawdził. Widziałem, że tutaj są grzyby. Czy ja je mogę wziąć? Co? Oła! Obumieranie. Co? Patrzcie. Czy to jest widerowy kwiatek? Ej, kozak, a skąd się go w ogóle bierze? Skąd go w ogóle można zdobyć? Ten widerowy kwiatek. O jak? To jest jakby taki domek Baby Jagi, nie? Czekaj, czy jakiś się urodził? Nie, żaden chyba, nie było żadnego kurczaka. Ale dobra, patrzcie, tutaj w ogóle jest wejście. Wbijamy. Okej. Wbijamy na górę i co tam będzie? Co tutaj będzie? Wow, jaki domencjusz! Ej, spoko, mi to się podoba, słuchajcie. Tutaj w ogóle jest statyw alchemiczny, no ale w środku nic nie ma. Okej, mamy grzyby. Dobra, ja zakładam zbrojkę. Tylko nie spodenki, wiecie co? Bo spodenki trochę są już zniszczone, bym musiał je podreperować. Może zrobię je nawet teraz, wiecie co? Albo nie, po prostu może w następnym odcinku, albo później. Najpierw mamy zadanie do wykonania, słuchajcie. Mają powstać 6 grzybów mutantów. Tylko gdzie te grzyby mutanty ja mogę zrobić i w jaki sposób? Czy one nie muszą być przypadkiem zaciemnione, zadaszone?
I czy ja mam... Ty, a tam nie było kości jakiejś, mączki kostnej? Tu była. Nie, nie była. Czy ja mam mączkę kostną? Ja chyba całą wykorzystałem. Więc jeszcze może to sprawdzimy, czy jest gdzieś tutaj kość. I jest kość, spoko. Tutaj więcej kości nie ma. Tu jest Anna. Dobra, te spodenki zostawię sobie. Mam, słuchajcie, patrzcie, Lucy jest na Wojanowicach. To możemy nawet położyć w tym miejscu. O, tu. Proszę bardzo, Lucy jest na Wojanowicach, więc to jest naprawdę fajna opcja. Mamy gwiazdę nederową, więc spoko. Czy gdzieś jeszcze kości znajdę? Nie mam kości. Może w tym domku są? Sprawdźmy. Może gdzieś, bo tam widziałem była druga skrzynia, której chyba nie otworzyłem. Więc całkiem przyps. Niezły przyps. Dobrze. Wbijam na górę. Tutaj jest troszkę jakieś uciążliwe wchodzenie, ale spoko. Dobra, jak wam się podoba ta chatka? W sumie jest git, ale myślę, że powinno być troszkę bardziej rozwinięta. Nie wiem, tak mi się wydaje. Chociaż ona jest taka abstrakcyjna. Tutaj w ogóle coś... O, ty, na górę można wskoczyć. Haha. Dobra, ej, tu można na górę wskoczyć. W ogóle co? Tu pszenica rośnie na dachu. Jak to jest zrobione? Czekaj, muszę to sprawdzić. A, dobra. Ej, tu jest zrobione, patrzcie, taka woda zablokowana płotkami i tutaj jest dirt i tam rośnie pszenica. Oła, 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 oła. Trochę się podpaliłem. Nieładnie. Ale zobaczcie, jak to kozacko wygląda. Jeszcze pszenica rośnie na dachu. Dobra, o kurczę! Spadłem na sam dół. Wiecie co? Może te grzyby mutanty byśmy zrobili na tym, nad domkiem Kati? Co wy na to? Myślę, że to jest fajna opcja, żeby jakoś tu rozwinąć, żeby to było bardziej kolorowo. Zrobimy sobie tutaj. W ogóle pisaliście, że to Palion zrobił. Nie wiem, co na Paliona tutaj ugryzło, ale chyba po prostu zniszczył ten pomnik. Nie wiem. Dobra, słuchajcie, czy grzybki urosną w taki sposób, jeśli ja tutaj postawię, nie wiem, zaciemnię jeszcze bardziej. Okej, tutaj światło zniszczymy. I teraz, proszę, proszę, czemu to nie rośniesz? Ty, gościu malinowy, jak to zrobić, żeby one urosły? Ja bym chciał, żeby one sobie tutaj urosły, tylko... Na pewno musi być to zaciemnione, tak mi się wydaje. Musi to być zaciemnione, ewentualnie musi to rosnąć na koblu, ale nie wiem, czy przypadkiem... Dobra, spróbujmy zrobić to tak. Zaciemnimy to mocno. Dobra, i teraz grzybek. No ej, czemu nie chcesz się tu postawić, ziomo? Patrz, a teraz zrobimy tak. Nie. Ej, to zadanie jest nie do wykonania, słuchajcie, ja muszę... Okej, tutaj widzę, że jeden grzybek już jest. Tu. No nie, to jest mój w ogóle ten. Mój nowy domek. Czy to jest... A, to jest mój nowy domek.
Dobra, ej, jak to postawić? Jak postawić tego grzyba? W sumie nie mam pojęcia, ale bym chciał. Czy wiecie, w jaki sposób to się robi? Jeśli macie jakiś pomysł, dajcie znać w komentarzach, bo ja kompletnie nie wiem. Ja widzę, że tutaj musi być jakby tak trochę... Jakby musi... Ty. No i tutaj się postawi. A, dobra, bo to musi być jeszcze, jeszcze wyżej. Dobra, spróbujemy jeszcze raz to zrobić. Myślę, że się tym razem powinno udać. No, z tego co zauważyłem, jeśli zrobiłem coś takiego i postawię tutaj grzybka, patrzcie, on od razu może być, może w taki sposób po prostu być. Git, tylko ja mam tak zawalony tutaj już wszystko. Dobra, postawmy go. Jest, urósł, jest! Najsik, najsik urósł. Jest trochę za wysoko, dam to. Ale spróbujemy jeszcze jakoś to rozwinąć. Może się udałoby jeszcze jakoś to rozwinąć. Może ten grzybek jeden pójdzie tutaj. Kurczę, żeby on mógł po prostu tutaj położyć, nie? Było można go położyć. To by był sztosik. Tylko... 6 grzybów to jest naprawdę sporo tym razem, bo jak widzicie, zanim to zrobię, to będzie kompletny, kompletny długi okres czasu, ale spróbujmy, może jakoś się uda. Typu coś tak rozwinąć. Okej. Te grzybki jakby powstały, by było naprawdę kozacko. O! I chyba teraz to już powinno zadziałać. Tylko czy ja mam więcej kobla? Czy ja mam więcej kobla, żeby zrobić większą tam ten podeścik? Dobra, zróbmy tak. To musi być zadaszone. Czy teraz będzie to zadaszone? Zaraz się to okaże. Grzybek jest. Dobra, to możemy już w sumie skopać, tylko czy chcę robić to teraz w tym momencie? Nie wiem, dobra, zróbmy to. Zróbmy to, zniszczmy to do końca. Tu powstałoby fajnych kilka grzybków, które naprawdę będą rozwijały fajnie tutaj teren. I myślę, że dosyć ciekawie, w ciekawym miejscu, bo to akurat jest nad domkiem Kati, który jest... Okej, nie! Pół serduszka, nie, to teraz jakiś mop niech tylko przyjdzie i już po mnie. Dobra. <laughs> Poczekaj, czy ja mogę tu postawić gdzieś? Halo, czemu to jest... A, jak to zrobić? Halo. Dobra, czekaj, czy ja muszę, że musi być tu ciemniej po prostu. Grzyby muszą w ciemności rosnąć, nie? Z tego, co mi się tak zdaje. Dlatego ja muszę zjeść, bo mam pół serduszka, niech tylko przyjdzie jakiś dziad, typu creeper albo zombie. I koniec, po mnie. Tylko jest tutaj światło. No jak to postawić więcej grzybów? Halo.
O. Czy ja muszę to rozwalić? Słuchajcie, nie mam pojęcia. No jak na razie udało mi się tylko postawić jednego grzybka, który w sumie jakoś tam wyrósł. Jakoś tam wyrósł. Czy udałoby mi się postawić jeszcze jednego? Proszę, chociaż jeszcze jeden. Gdzieś tutaj myślę, że jest miejsce na niego, żeby on sobie urósł spokojnie. Proszę, proszę, zróbcie to dla mnie. No tak wydaje się, że tutaj to miejsce, nie? Może weźmiemy łopatę po prostu i wyrównamy ten teren. Trochę. Okej, o coś takiego. Czy to będzie miało rację bytu? Spróbujmy. Spróbujmy. Błagam. Nie, jeszcze nie. Nie wiem. Wiecie co? Chyba jeden grzybek powinien nam wystarczyć, bo kompletnie nie wiem, gdzie mógłby kolejny urosnąć. Tutaj próbuję gdzieś go... <gasps> Jest! Jest, jest, jest! Dobra, uwaga, będzie... Jest, jest! Urósł. Dobra, słuchajcie. To w sumie chciałem zrobić tam na... O, jakiś ostrzał jest prowadzony do mnie. Nieładnie, nieładnie, ziomo. Dobra, spróbujmy jeszcze tu jakoś postawić. O, jest! I czy urośnie tu? Proszę, urośnij. Nie, tu nie urośnie na stówę. Dobra, może jeszcze w innym miejscu, gdzieś tutaj. Tu by ładnie wyglądał, no. Albo nad plażą? Nie? Nie ma innego miejsca? Dobra. I teraz... A czy któryś z tych urośnie? O! O ty! Pająk! Pająk, ja nie chcę z pająkiem mieć do czynienia. Nie chcę! Uciekaj mi stąd, parówko. Dobra, a tutaj czy urośnie? Jeśli bym tutaj postawił gdzieś. Proszę, proszę. Proszę. No tylko dwa. Nie, dobra, wiecie co, ja muszę... O, tutaj, w tym miejscu. Czyli to jest zadaszone, słuchajcie. Czyli tutaj któryś z tych może urosnąć, coś mi się tak zdaje. Nie, ty nie urośniesz tu, a tu? Aha. Czyli się rozumie, że grzybki rosną, jeśli jest coś nad nimi. Czyli w sumie tutaj mógłby urosnąć. Znaczy, można by go postawić, jeśli coś jest nad nim. Czy tutaj? Czy tutaj? Słuchajcie, może tu gdzieś? Może gdzieś tutaj? Proszę, proszę, bardzo. Bardzo by mi to pomogło. W rozwiązaniu zagadki, w zrobieniu zadania. Nie wiem, słuchajcie, ja się chyba poddaję, że z tymi grzybami nie dam rady. Po prostu nie dam rady, nie mam sił na to. Nie wiem gdzie go można postawić. Muszę wykonać zadanie chyba w kolejnym odcinku, słuchajcie, bo jak widzicie... O, grzybek, grzybek. Rośnie, błagam. Nie. A tu?
Jest trzeci, dobra, mamy trzeciego grzybka, więc spoko. I jeszcze jeden, tylko jeszcze jeden. Tutaj może gdzieś, tutaj może gdzieś. Jeszcze jeden grzybek urośnie mi tutaj. Cyk, cyk, cyk. Czyk, czyk, czyk. Dobra, tu może gdzieś? Nie, słuchajcie, grzyby nie chcą rosnąć. Mamy trzy. Myślę, że to powinno być wykonane, bo jeśli nie, no to on się chyba wkurzy, będzie po prostu zdenerwowany. Ale dobra, moi drodzy, to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcineczek wam się spodobał i jeśli... Co uważacie o tych zmianach prowadzonych przez on? Zobaczcie, że tu kompletnie się miasto rozwija do potęgi entej. Ciągle coś, to jakieś grzyby, to to, to tamto. Może będę musiał wykonać to w kolejnym odcinku, więc przygotuję się na kolejny odcinek, spróbujemy zrobić, dokończymy te zadania w kolejnym. Więc moi drodzy, to by było na tyle. Dzięki za uwagę, ja jestem matrunerpl, widzimy się w kolejnych filmach. Pamiętajcie o subskrypcji, zapraszam również do mojego sklepu, macie wszystkie linki w opisie, matrunerpl Games, oczywiście mój drugi kanał, zapraszam bardzo, bardzo gorąco, gdzie prowadzę elegancką serię, moi drodzy. Do zobaczenia, niech Eldorado będzie z wami. Pa, pa! Żegnam was w czerwonych włosach. Pa, pa.